W dniach piętnastego siedemnastego kwietnia na terenie nowoczesnego Centrum Targowo-Kongresowego Ptak Warsaw Expo w Nadarzynie odbyły się największe targi budowlane w centralnej Polsce.
Panie wojewodo, panie dyrektorze, bardzo serdecznie chcę podziękować w imieniu własnym, jak również samorządu gminy Nadarzyn za zaproszenie na dzisiejsze targi.
Bardzo dziękuję, panie wójcie. Ja chciałem podkreślić, że pan wójt i gmina mocno zaangażowały się również w wsparcie organizatorów, przygotowanie tego wydarzenia.
Na jednym ze stoisk swoje dokonania zaprezentowała zwiedzającym gmina Nadarzyn. Chętni mieszkańcy naszej gminy mieli możliwość uzyskania karty nadarzyniaka. Poza tematyką budowlaną były również stoiska oferujące rośliny i akcesoria ogrodnicze. Jedną z atrakcji było bicie rekordu Guinnessa w grillowaniu. Na specjalnej konstrukcji zawieszono ruszt o wymiarach siedem na pięć metrów. Pracownicy ogniska Tęcza zapraszali na warsztaty rękodzieła artystycznego.
Miłośnicy konkurencji siłowych mogli sprawdzić swoje możliwości pod okiem Mariusza Pudzianowskiego.